Dzień dobry Państwu, kłania się Dzidek teraz. Zapraszam na relację, na drugą relację z Baltic Hub, tym razem relacja taka bardziej stateczna, z kamery stacjonarnej. Byłem przed chwileczką, latałem, proszę Państwa, dronem, no i już taka szarówka robi się, pogoda się robi szaro, ciemno, chłodno, wilgotno, deszcz z powrotem mży, także miałem troszeczkę szczęścia, że polatałem dronem. W tej chwili Państwo oglądają ostatnie już, myślę, godziny, może nie godziny, tylko dni pobytu tego statku chińskiego właśnie przy Baltic Hub. Cztery suwnice, które przypłynęły właśnie na tym statku, są już rozładowane. Trwają ostatnie prace związane właśnie z przeładunkiem tych suwnic. Te suwnice są na dobrą sprawę już, proszę Państwa, na lądzie, natomiast na samym statku odbywają się takie prace porządkowe. Myślę, że to potrwa jeszcze jutro, może pojutrze i w najbliższym czasie statek ten, myślę, już opuści Gdańską Zatokę. Cztery suwnice bezpiecznie stoją już na suchym lądzie i tak jak powiedziałem, na początku przyszłego roku, dokładnie w marcu, spodziewane są kolejne trzy identyczne suwnice. Miejmy nadzieję, że statek przypłynie ten sam. Jak wiemy, bodajże 14 października tego też roku podobny transport zakończył się tragicznie. Chiński producent suwnic, płynęły bodajże się trzy suwnice, no i w jakimś tam porcie jedna z suwnic zahaczyła o dźwig i wielkie nieszczęście. Żeby było mało, ten sam statek, zdaje się dwa tygodnie później, płynąc, natrafił na jakiś sztorm, na jakąś taką tajfun. No i w każdym bądź razie kapitan statku zadecydował, że o ewakuacji załogi. Problem polegał na tym, że ten holownik, który miał dopłynąć po załogę, również nie mógł dopłynąć proszę Państwa, po tą załogę. No i suwnica, przepraszam, statek ugrzązł na mieliźnie. No i to taki pech dla tego statku podwójny. Siła tego sztormu, proszę Państwa, zepchnęła statek gdzieś na brzeg i jedna suwnica, proszę Państwa, całkiem chyba zniszczona, straty olbrzymie. Całe szczęście, że załodze statku nic się nie stało, ale to tylko świadczy o tym, jaki, proszę Państwa, to jest bardzo niebezpieczny ładunek, jaki to trzeba posiadać wiedzę, jakie trzeba posiadać doświadczenie, żeby, proszę Państwa, sterować takim statkiem z takim ładunkiem. Tak jak wspominałem w wielu relacjach, na pokładzie tego statku chińskiego znajdowały się te cztery suwnice, które Państwo w tej chwili widzą. Te cztery suwnice przypłynęły do Gdańska w stanie właśnie takim, jak teraz widzimy. One były złożone. To bardzo rzadki widok. Nie wiem dlaczego, szczerze powiedziawszy, nie jestem ekspertem. Zdecydowano o transporcie suwnic złożonych. Natomiast te właśnie suwnice tyle mil morskich przepłynęły z Chin do Gdańska i proszę sobie wyobrazić, przypłynęły z góry zaplanowanym czasie, terminie, punktualnie. Natomiast tutaj pokrzyżowało przypłynięcie do Baltic Hub mgła bardzo silna. Jadąc do Gdańska wtedy w niedzielę 27, przepraszam, jadąc na Baltic Hub wtedy 27 października, zdawałem sobie sprawę, że nie jest dobrze, że rozładunek tych suwnic będzie z pewnością opóźniony. Tylko możemy sobie gdybać. Ja jako, można powiedzieć, laik śmiem powiedzieć, że te suwnice specjalnie nie odczułyby jakichś skutków, proszę Państwa, mgły. Z pewnością mogłyby być te suwnice rozładowane. Tak sobie takie ja sobie skromnie czasami rozmyślam, uważam, że chodziło tutaj bardziej o jakieś filmy promocyjne związane właśnie z Baltic Hub, czy z regionem, czy z miastem Gdańsk, żeby jakieś powstały piękne zdjęcia, takie przejrzyste, w pięknych kolorach, czy też właśnie, no takie mam właśnie zdanie na ten temat, że zdjęcia, filmy takie może jakieś reklamowe, czy też może nawet reklamujący sam statek, czy Baltic Hub, no ciężko mi powiedzieć. Tutaj myślę, że każda ze stron może mieć takie obopólne korzyści. Także w Gdańsku już można powiedzieć ciemno. W tej chwili mamy godzinę, jak nagrywam ten materiał, 16:03. Także mają Państwo już takie wyobrażenie, jak to wygląda w dniu dzisiejszym nad Zatoką Gdańską. Śmiało można powiedzieć, że nie jest już jasno, już dzień zdecydowanie krótszy i możemy się spodziewać już zakończenia pracy.
Na Baltic Hub. Widzę, że już ten obraz taki jest niewyraźny, po prostu zbyt mało światła. Wobec takiej sytuacji powoli będę się z Państwem żegnał. Mam nadzieję, że filmy, czy ten wcześniejszy z drona, czy też ten z kamery, będzie się podobał. Zdaję sobie sprawę, że film z kamery już jest nagrywany o takiej porze dnia, że nie wszystko będzie szczegółowo widać. Natomiast proszę zobaczyć, cały czas na Baltic Hub, cały czas wytężona praca i czy koparki, czy samochody ciężarowe, cały czas jest ruch i tak będzie do późnych godzin wieczornych. Baltic Hub robi wszystko, proszę Państwa, żeby dochować terminu, który jest właśnie uzgodniony w połowie przyszłego roku. Właśnie terminal T3 ma zostać oddany do użytku. Także dziękuję Państwu serdecznie za poświęcony czas, za obejrzenie filmów. Tak jak mówiłem, mam nadzieję, że filmy przypadły do gustu. Postaram się, proszę Państwa, w dniu jutrzejszym jeszcze zajechać. Może jak się uda, będziemy świadkami wypłynięcia statku chińskiego właśnie z Baltic Hub z Zatoki Gdańskiej. No a tutaj myślę z tymi suwnicami jeszcze pracy jest co niemiara, żeby to wszystko po prostu dopasować. No i czekamy na kolejny transport trzech suwnic, które, tak jak mówiłem, mają być w Gdańsku trzeciego miesiąca, dobrze powiedziałem, marca 2025 roku. Tak w tej chwili wygląda właśnie Baltic Hub. Żegnam się z Państwem jeszcze raz, zapraszam do subskrypcji kanału Dzidek Teraz. Jeżeli film się oczywiście podobał, łapka do góry koniecznie obowiązkowo. Jeżeli jest jakaś pomysł na jakieś zapytanie, czy zapytać się mnie, czy sugestia jakakolwiek związana z tym filmem, z moją pracą, z budową, proszę się nie krępować i śmiało pisać w dziale komentarze. Ja oczywiście nie jestem jakimś mega wielkim ekspertem w tych sprawach. Zdaję sobie sprawę, proszę Państwa, że na forum, czy właśnie oglądający niektórzy z Państwa mają wiedzę potężną, proszę Państwa, także z pewnością trzeba liczyć właśnie na tych ludzi. Także miłego dnia życzę. Dobranoc, jeżeli Państwo oglądają ten film wieczorem. Cześć, trzymajcie się widzowie.